Ty, ja się go boję! A niby taka gra dla dzieci, a co? Straszna jest. Witam Was, kochani, z tej strony PixeLova, a my wracamy do gry Rayman dwa. E, w poprzednim odcinku udało nam się przejść do, do nowego świata, więc zobaczymy, co się tutaj kryje. Jak widzicie, Rayman nie może się doczekać, więc lecimy. I mi się wydaje, że to jest już świat z lawą. Tak, właśnie, mamy to. Dobra, lecimy tutaj. Ciach. Mhm, widzę, że mamy już tutaj e, przyjazną duszyczkę, która czekała na nas. Kurde, nawet mi się nie da naładować. No ginże przecież ile można. Okej, udało się. No dobra, co ja omijam tutaj? Tam... A może trzeba strzelić tym, wiecie, naładowanym. Sprawdzimy to. Mhm. Mamy to. Nie może być tak prosto. Dobra, bierzemy maskę. Co to jest? To nie była maska, tylko pięść. Okej, rozejrzyjmy się, ale nic tu takiego nie widzę fajnego. Dobra, mamy zapis. Ale... No kurde, co on tu robi? Dało się, odzyskaliśmy życie. Ja się nie spodziewałam dziada tu. Mamy tutaj coś. Czyli co, ja muszę na to wskoczyć, żeby złapać e, tutaj pajęczynę? Chyba tak? Zaraz się oka... A, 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 jak? Ominęliśmy lumusy, ale to nic. Patrzcie, no te bydlaczki do nas przyszły. No kurde, jakim cudem. Okej. Odbijamy się. A to dalej nie mówi mi, jak ja mam. <laughs> Serio? A ja tam zostawiłam tyle rzeczy. Dawać śliwkę. No, już wiem, dlaczego nie przeszłam tego świata. Płynę w tą stronę, najpierw zobaczymy, co tutaj jest. Dobra. Okej, co my tutaj mamy? Jakiś spadek. Mhm. Tu mamy śliwkę. No dobra. No a co tam? Zobaczmy, co tu jest. Gdzie? O, o, tu jakaś arena? Tego się nie spodziewałam. <laughs> Się udało. Dawaj, dawaj, dawaj. O, tu widzę, widzę, widzę cię. Nie! Kurde, serio? Widzieliście to? Mhm, tylko ja tak mogłam zrobić. No i co? Aha. No i gitara. Mhm, coś czuję, że to... Skaczemy, skaczemy tu. Jakby jakaś świątynia taka. O! Aztecka czy co? <laughs> Nie. Mhm. Teraz. I ciach, mamy to. Mhm. Dobrze, że one same też podlatują. O, widzę, widzę, widzę. Okej. Myślałam, że spadnie nam to na łeb. Ale na szczęście tak fortunnie to upadło, że nie. I co? Mamy tam skoczyć. Dobra, no, damy radę. Zobaczcie, są pochodnie. Nie palą się. Uff. Mamy zapis elegancko. No, czy to się skończy palić, czy muszę to przeskoczyć? Dobra, skaczę. Nie ma co czekać. Okej, mamy to. Dawaj, dawaj, bo zaraz to lawa. A, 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 aha, płonie. Dobra, ja to pamiętam jeszcze. Co to ma być? Co to za wyzwanie jakieś dzikie? Dlaczego ty się obracasz jakoś dziwnie? Rayman. Dobra, skaczę, bo ja nie wiem. O proszę, a to dziadostwo widzieliście? <laughs> Nie, kurde. Obraca. Z jednej strony to w sumie dobrze, ale z drugiej strony wcale nie. A teraz już nie, no. I o co tu chodzi? Patrzcie, skubaństwo. Co ty tutaj? Potwór. Nie, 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 co ty mi tu? Ale dobra, chodźcie. Se nabiję życia na was. Czyli zaraz będzie pewnie wielki. Nie ma już małych? Co to było? Dobra. Ja idę tu. Płyniemy. Mhm, chyba za wcześnie to zrobiłam. Ale okej, jakoś. Nie, kurde.
Uff. Dobra, mamy zapis elegancko. Tu nic nie ma. Idziemy na tą stronę. Jakieś życie by mi się przydało, przecież zaraz tu umrę. Tu. Mamy życie. Super. Tutaj co jest? O, mamy te. Fajnie. Dobra, jeszcze życie. Przydaj. I ostatnie. Mam nadzieję, że tu nie będzie walki. Jestem na nią przygotowana. Wow! No to nie było tak najgorzej nawet. Czy coś tutaj masz w swojej klatce? Jest przejście, bo to jest zamknięte. Dobra, czyli musimy tędy. Mamy zapis, dobra. A ty co? No co tu śpisz? Wskakuję. No to go. Może nie będzie tak źle. Czy mi to widzieliście? Jezu, skupiam się. Dobra, <laughs> lepiej się nie będę skupiać. Czy ja może... Ja pierdolę. Nie, po co ja tu znowu skoczyłam? Przecież to jest jakiś żart. Które... No, jak... <laughs> Słuchajcie, udało się. Sam Rayman zeskoczył z tej rakiety. Dobra, mam nadzieję, że czeka nas jakaś super nagroda za to wszystko. No dobra, ale co z tego? A, ach, bo to jest koniec, znaczy początek tego. Nie, dziękuję, ja stąd idę. Tu jest jakieś wejście. No i tu idziemy oczywiście. Mamy zapis. Co to ma być? Nie, no to jest żart. Kim ty jesteś? Chodź tu. Ty, no co za bydle. Dobra. Ty, ja się go boję. To jest ten potwór z tych bagien. A niby taka gra dla dzieci, a co? Straszna jest. Jak on wyskakuje szybko z tego. Zaraz zginiesz, poczwaro. Okej, mamy śliwkę. No, czekaj, tak czy nie? Kurde, nie, śliwko, błagam cię. Nie zostawiaj mnie. Co to jest? O kurde, zobaczcie. Jest jakieś wyjście w ogóle. Co jest grane? Jak tu przyjemnie. Nie ma lawy. Fajnie tu. Być może jest to koniec gry, nie wiem. A czy koniec planszy? Kurde, oszukali mnie. Oszuści jebani.